Odpowiedzialność to gotowość udzielania odpowiedzi, także tych niewygodnych, na pytania, na które czasami nie jesteśmy przygotowani, na rzeczy, które nam wyskakują z lodówki, czasami też na rewizję swojego czasu pracy, swoich wartości, swoich celów. Dzisiaj, na dzisiaj już zakończyłam konsultacje, ale w tym tygodniu mam wrażenie, że <laughs> większość, większość szkoleń czy konsultacji właśnie przechodziła przez poziom w jakimś stopniu odpowiedzialności. Jak sami pracujecie w biznesie, to wiecie, że pewne tematy czasem do nas wracają wśród innych osób i to na pewno poniekąd jest nasza kwestia, poniekąd kwestia tego, jakie tematy przychodzą po prostu od klientów. Na początku tygodnia prowadziłam warsztaty z inteligencji emocjonalnej i tam też była kwestia odpowiedzialności za siebie, odpowiedzialności za emocje. Teraz do, do dzisiaj przez resztę tygodnia prowadziłam konsultacje i mastermindy. I cieszę się, że na przykład na mastermindach ludzie biorą odpowiedzialność za swoje działania. Tutaj dziewczyny tak ruszyły z miejsca, że to jest niesamowite też. Możecie obserwować ich poczynania dalej, bo to już jest trzecia edycja, piąta grupa, więc od września zaczynamy z następną, więc jeśli chcesz wziąć udział, to zapraszam. Ale to samo się tyczy przedsiębiorców, handlowców, osób, z którymi na co dzień mam konsultacje. Trzeba pamiętać o tym, że jeśli nie weźmiesz wszystkiego w swoje ręce, to nikt tego za ciebie nie ułoży. Czy to doradca, czy szkoleniowiec, czy ktokolwiek inny, przede wszystkim to jest twoja odpowiedzialność za to, jak chcesz, żeby wyglądała twoja firma, twoja praca, twoje działanie. To, to jest powiedzenie po prostu sprawdzam temu, co chcemy mieć dzisiaj, jak chcemy, żeby było. I nie ma co patrzeć na to, że ktoś nas weźmie za rękę i po prostu da nam teraz milion w totka <laughs> wygraną, albo zaproponuje nam super pracę, albo coś, co się często przejawia w kwestii przedsiębiorców, że zatrudnią sobie taką osobę, która właśnie będzie tym menedżerem i zdejmie ich odpowiedzialność i odpowiedzialność pracowników i tutaj wszystko ułoży. Nie, to jest twoja odpowiedzialność, żeby wziąć sprawę w swoje ręce, żeby robić konkretne działania, żeby było jeszcze lepiej, tak? Nawet jeśli jest dobrze, to żeby było lepiej, żeby było w gotowości do rynku, do twoich oczekiwań, do tego, jak ma to wyglądać. I naprawdę wiem, że to często powtarzam i może to być takim odbierane jako taki truizm, ale ja naprawdę jestem dumna z tych moich klientów, dlatego że oni to robią na co dzień. I um, wczoraj usłyszałam od mojej klientki, że Właśnie ją często wybijam ze strefy komfortu, ale jest miło, ale jest bardzo konkretnie. I zadaję często zadania, które naprawdę nie są przyjemne <laughs> do zrobienia, w takim sensie, że one wybijają z tej strefy komfortu, tak? Żeby pomyśleć też o, o tych działaniach, które nie robimy, o tym, jak to ułożyć, tak? Konkretne też elementy do przepracowania, ale bez tego po prostu nie ruszymy. Także życzę Ci udanego weekendu. Jeśli masz coś do przepracowania, to serdecznie zapraszam. Także na mojego bloga, na mój newsletter, gdzie znajdziesz mnóstwo przemyśleń, wskazówek, ale też konkretnych rzeczy, które ułatwią Ci prowadzenie właśnie Twojego biznesu, Twojej sprzedaży, także bycie lepszym pracownikiem, lepszym przedsiębiorcą. Więc serdecznie zapraszam. No i przypominam o mastermindzie, ponieważ tutaj ta edycja czerwcowa też już się kończy. Na wakacje robimy sobie trochę oddechu. Od września ruszamy pełną parą, więc limit miejsc jest ograniczony, bo tam ja do pięciu osób tylko przyjmuję, żeby to były realne warsztaty, żeby to był realny mastermind. Natomiast przypominam, że to, co się dzieje, to się dzieje w międzyczasie i do tego jest potrzebna odpowiedzialność, że ja Ci daję wędkę, ale nie daję Ci rybki. Więc czasami oczywiście tutaj da-, daję mnóstwo narzędzi, mnóstwo z siebie. Możecie to też skonfrontować z osobami, które brały udział w tym projekcie. Natomiast i też zobaczyć, gdzie one dzisiaj są, tak? Co poprawiły, co zrobiły, co zaimplementowały, jaką to im dało też odwagę do działania, tak? Bo odpowiedzialność to też odwaga. Także serdecznie Cię zapraszam, no i życzę wszystkiego dobrego, udanego piątku. Do zobaczenia.